Hej, cześć, witajcie, z tej strony TheBartek. Ym, no i w poprzednim odcinku z gry Brawl Stars mm, y, pokazywałem wam moje ulubione tryby i mapy w Brawl Stars. Ym, no a w tym filmie pokażę wam moje znienawidzone tryby i mapy, więc też będzie e, się działo oczywiście. E, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie łapeczkę w górę, zasubskrybujesz kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu i live'u, które się pojawiają na moim kanale od czasu do czasu. Ym, no i co? Ym, zostaw również komentarz. Yy, lecimy po trzysta subskrypcji, a więc do końca wakacji, a więc będzie mi miło, jeśli ym, również udostępnisz y, s- mój kanał y, swoim znajomym. Yy, no i co? Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba yy, i przechodzimy do odcinka. Zapraszam. Y, Moim pierwszym znienawidzonym y, trybem w Brawl Stars będzie Gem Grab. Y, nie lubię Gem Graba. Y, jakoś nie podoba mi się y, bardzo, reguły mi się tak bardzo nie podobają w tym trybie. Ja gram, y, zwykle gram Showdown, y, czyli solo i duo, albo, albo jak już gram y, trzy na trzy, to zwykle gram zadymę. Y, A mm, zwykle Gem Graba nie gram, bo po prostu nie lubię tego trybu. Y, Za to mm, nagrodę y, już l- lubię, Y, bo y, na, w nagrodzie liczy się skill. Y, Po prostu, mm, po prostu jak się zabije osobę, to po prostu gwiazdki się dostaje i po prostu można pokazać swojego skilla. A Gem Grab nie jest taki już fajny, bo po prostu tylko trzeba klejnoty zbierać i dlatego po prostu Gem Grab nie podoba mi się tak bardzo, więc no mm, zwyk- większość trybów Brawl Stars lubię, ale mm, no nie wszystkie. Y, Na przykład po prostu Gem Graba nie lubię. Nagrodę już tak, ale po prostu y, Gem Graba już, y, już nie. Y, więc tak. Y, no oczywiście nie oceniamy tutaj y, trybów świątecznych, ani żadnych challenge, tylko zwykłe tryby. Y, więc tak, zadymę lubię, y, starcie lubię, nagrodę lubię. Y, napad oczywiście też lubię. Y, napad też lubię, knockout lubię. Ym, no i tak, tutaj y, nie ma tego trybu, ale teraz dostępnego, ale jeszcze jest tryb oblężenie, y, czyli y, tam, gdzie są właśnie te roboty. Ym, Ten tryb y, oczywiście lubię, ale e, gdybym miał powiedzieć, no to to jest właśnie jednym z takich trybów, które e, ż- najrzadziej gram, bo najczęściej gram em, zadymę albo starcie, a, em, a e, oblężenie gram właśnie bardzo rzadko. E, te dwa tryby właśnie e, najbardziej, e, naj po prostu gram e, cały czas. E, I najwięcej te d- dwa tryby gram. Em, Gem Graba nie gram. Em, Nagrodę gram, napad gram, e, też często, tak samo jak właśnie starcie i e, zadymę. E, no tak, Gem, Gem, Gem Graba e, nie lubię, więc gram bardzo rzadko. E, natomiast oblężenie e, lubię, lubię ten tryb, ale mm, po prostu gram e, bardzo rzadko, ponieważ on jest e, rzadko dostępny i po prostu no e, rzadko da się zagrać w oblężenie, ponieważ no jest rzadko e, dostępny, więc no jak tylko jest dostępny, no to e, gram w oblężenie. Więc no jedynym trybem, którego mm, nie lubię w e, w e, Brawl Stars, to nie lubię Gem Graba. Po prostu ma dziwne zasady. E, po prostu zbiera się klejnoty, z, z, tylko po prostu e, nie pokazuje się skilla swojego jak w nagrodzie, tylko po prostu zbiera się e, klejnoty. A tak to większość trybów lubię, nie? Mm, tylko po prostu jedne tryby gram ym, y, częściej, a niektóre rzadziej. A tak to po prostu większość lubię trybów, oprócz właśnie Gem Graba, którego właśnie no nienawidzę grać ge, e, e, na Gem Grabie, więc no mm, ja, gem, na gem, ja Gem Graba gram właśnie bardzo rzadko, więc no większość trybów lubię w Brawl Stars, oprócz właśnie Gem Graba. Em, więc to jest jedyny tryb, e, którego nienawidzę, a teraz przechodzimy do m, map, których e, nienawidzę. E, no, w tym zestawieniu pojawi się kilka map. Oczywiście em, e, ze zbiorami klejnotu, czyli tym Gem Grabie. Em, większość map oczywiście nie lubię, bo e, to jest jedyny k- tryb, którego nie lubię, resztę trybów lubię grać. Mm, e, no i no większość tutaj map nie będę lubić z e, Gem Graba, ale oczywiście niektóre, nie, niektóre są nawet przyjemne, a tylko po prostu no wie, większ, za, za większością nie przepadam. Na przykład mm, e, za tą mapą nie przepadam, pamiętam, e, za którą mapą jeszcze nie przepadam. E, ta mapa jeszcze była bardzo słaba e, dla mnie.
Mm, yy, no ta w miarę była jeszcze w porządku. Yy, no tej też mapy właśnie nie lubię. No to tak jak mówię, yy, większość właśnie e, trybów lubię, tylko Gem Graba właśnie za Gem Grabem bardzo nie przepadam, po prostu e, ma dziwne zasady. E, no i właśnie większość tutaj map na Gem Grabie właśnie większość nie będę lubić właśnie przez to, że samego Gem Graba nie lubię. Ym, w Showdownie, e, jakiej tutaj mapy nie mogę lubić. Ym, kogo to mogę nie lubić? Na przykład nie lubię tej mapy w Showdownie, jest taka trochę dziwna. Yy, mm, tą lubię. Yy, tą też nie za bardzo lubię. Obłędne bloki. Yy, to też jest trochę dziwna. Yy, no i większość tutaj map lubię, nie? Yy, na napadzie yy, pamiętam, że właśnie lubię gorący ziemniak, ale tutaj kogo mogę nie lubić, yy, jakiej mapy. Yy, tej mapy nie lubię, bo jest dużo tutaj ścian i ciężko się dostać do właśnie do napadu, yy, do tego, znaczy do tego mm, sejfu naszego. Mm, yy, to w miarę jest w porządku. Ym, no i leśnej akcji właśnie też nie lubię, yy, bo też jest trochę taka e, dziwna i za bardzo e, przykombinowana. W nagrodzie większość map lubię, e, zwykle te otwarte, by pokazać właśnie swojego skilla. E, no, e, tej mapy na przykład nie lubię. E, ta mapa też e, nie jest taka bardzo w porządku. No a tutaj większość map już będę lubić po prostu. Ehm, tutaj właśnie w Zadymie też na przykład nie lubię tej mapy, pamiętam jakie tutaj nazwy były jeszcze. Ehm, tą też e, nie lubię mapę. E, w oblężeniu tutaj e, to jest rzadki tryb, e, bo no, od czasu do czasu się tylko pojawia. E, tutaj jest gorąca strefa, ale to zaraz przejdziemy. E, Mm, oblężenie. E, tam tą mapę lubię, e, tą lubię, e, tą lubię, e, tą też lubię. W sumie tutaj oblężenia to w miarę lubię. E, oczywiście e, zapomniałem e, wspomnieć o gorącej strefie. E, za gorącą strefą też bardzo nie przepadam. E, znaczy nie to, że nie przepadam, źle powiedziałem, bo ja jedynie za jakim trybem nie przepadam, no to nie przepadam za Gem Grabem, a mm, po prostu tak samo jak i oblężenie, yy, rzadko gram yy, gorącą strefę po prostu. No i tak to by wyglądało. Yy, w gorącej strefie też tutaj nie, nie lubię kilka map. Yy, większość właśnie w gorącej strefie nie lubię map, yy, mimo że samo, yy, samo właśnie sam tryb jest bardzo fajny. I ostatni tryb jest knockout. Yy, pamiętam, że tej mapy na pewno nienawidziłem i jeszcze jednej, tylko nie wiem, czy to była ta.
Yy, nie, to nie była ta. Te, tą w miarę lubię. Ym, o, ta też, ta nie, nie była taka w porządku, ponieważ właśnie ma e, no, dużo murków, trochę wody jest i mm, nie jest to dla mnie takie bardzo w porządku. Więc to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się e, spodobało. Em, Zostawcie koniecznie tutaj łapeczkę w górę. E, w tym zestawieniu właśnie, no, nie, jedynym trybem, którym, e, którego nie lubię, jest Gem Grab. E, no a resztę map, resztę trybów lubię, tylko po prostu niektóre tryby gram częściej, a niektóre gram po prostu rzadziej. No a w, a w e, tutaj, a jeśli chodzi o zestawienie map, no to nie lubię, nie, nie wszystkie lubię mapy, tylko właśnie niektóre lubię, niektóre nie lubię, więc no to też zależy właśnie, jak właśnie twórcy stworzą mapę i jedne mapy mi się po prostu więcej podobają, a niektóre po prostu mają mm, po prostu mniej fajnych rzeczy i po prostu nienawidzę tych map. Więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Em, no jak wy właśnie oglądacie ten film, no to mnie wtedy w domu nie ma. Em, I no, to tyle, jeśli chodzi, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Miłego dnia wszystkim, trzymajcie się, pozdro i cześć!